We wtorek 15 listopada urodził się 8-miliardowy mieszkaniec Ziemi. Takie wyliczenia opublikowali latem eksperci ONZ, a nieco później obiecali powiedzieć, gdzie dokładnie się urodził, a nawet wskazać jego imię. Jest to dobry moment, aby zastanowić się nad tym, jakie mogą być konsekwencje tak szybkiego przyrostu ludności. Jakby nie patrzeć, nieco ponad 10 lat temu z równie wielką pompą obchodzono narodziny 7-miliardowego mieszkańca Ziemi. Przyrost naturalny rzędu 100 milionów rocznie nie jest możliwy do utrzymania. Modele sugerują, że tempo to będzie teraz spadać, a 9 miliardów przekroczymy dopiero w 2040 roku. Warto wskazać, że dzieci rodzą się głównie w Afryce, Azji Środkowej i Azji Południowo-Wschodniej. W nadchodzących latach najbardziej zaludnionymi państwami świata będą Indie, Chiny oraz Nigeria, która wyprzedzi pod tym względem USA.